Drodzy Państwo, to jest bardzo istotne, że fundamentem działania Komisji Śledczej jest równość wszystkich wobec prawa. Dlatego krytycznie odnosimy się do wpisów ministra sprawiedliwości, który dezinformuje opinię publiczną. Rozmowa biegłego ze świadkiem nie jest wymogiem. W innym wypadku każdy, kto jest przesłuchiwany w procedurze karnej, tak jak będzie Zbigniew Ziobro, w takiej rozmowie udawałby, że tego zeznania złożyć nie może. Biegli dokładnie określili, w jaki sposób ma się odbyć to przesłuchanie i nie ma potrzeby zasięgania do żadnych dodatkowych opinii. To jest wiążący dokument sporządzony na zlecenie Prokuratury Krajowej, dokładnie taki sam, jaki byłby sporządzony w przypadku przesłuchania każdego innego normalnego Polaka. W związku z tym próby odwracania ról, czynienia z pana Zbigniewa Ziobro mitycznej ofiary są absolutnie chybione, nieudolne. Opinia jest sporządzona właściwie, jest wiążąca, jest uczciwa i przede wszystkim pokazuje całą technikę przesłuchania Zbigniewa Ziobro, tak żeby w szacunku do jego obecnego stanu zdrowia, który jest już bardzo dobry, mogło się ono odbyć tak, aby opinii publicznej złożył wyjaśnienia w zakresie jego odpowiedzialności za aferę Pegasus.
Proszę Państwa, ja chciałam przypomnieć o jednej podstawowej rzeczy. My już dzisiaj wiemy, że w Funduszu Sprawiedliwości i Ministerstwie Sprawiedliwości było bardzo wiele nieprawidłowości. Zajmujemy się tym my, zajmuje się tym prokuratura i zawsze pełną odpowiedzialność za wszystko, co się dzieje na poziomie ministerstwa, musi przyjąć na siebie konstytucyjny minister. W związku z tym nie ma żadnych wątpliwości, że te wszystkie kwestie, którymi my dzisiaj i prokuratura się zajmuje, to jest odpowiedzialność Zbigniewa Ziobry. Ja muszę uczciwie powiedzieć, że ta opinia mnie o tyle zaskoczyła, że okazuje się, że w momencie, kiedy my zaczynaliśmy pracę komisji, kiedy zaczynaliśmy pierwsze posiedzenia, to tak naprawdę stan zdrowia Zbigniewa Ziobry już wtedy pozwalał na to, żeby mógł przyjść na nasze przesłuchanie. Także z całym szacunkiem dla każdego ludzkiego zdrowia i samopoczucia, pan Zbigniew Ziobro stworzył nastrój wokół siebie, który nie odpowiada temu, co jest zapisane w opinii biegłych. Dlatego będziemy bardzo precyzyjnie i skutecznie dążyć do tego, żeby pan Ziobro po prostu stawił się na posiedzeniu komisji, z nami rozmawiał.
Szanowni Państwo, wszyscy doskonale widzieliśmy, że pan Zbigniew Ziobro w ostatnich miesiącach brał udział w życiu publicznym, udzielał czasem także długich wywiadów, komentował tak naprawdę na bieżąco to, co się dzieje w polityce. Dziś wiemy o tym, że nie ma żadnych fizycznych, zdrowotnych przeciwwskazań, żeby stanął przed obliczem komisji śledczej. Jest jedna taka mentalna, moim zdaniem, blokada, którą posiada Zbigniew Ziobro. To jest cały czas to przeświadczenie, że jest ponad prawem. Te czasy się skończyły. Chciałbym w tym miejscu nie zdrowia, bo wiem, że to zdrowie już jest po stronie pana byłego ministra, ale odwagi życzyć panu ministrowi. Miał odwagę, żeby pełnić ważne funkcje publiczne, miał odwagę, by być prokuratorem generalnym, by być ministrem sprawiedliwości. Miał odwagę, żeby podejmować decyzje niezgodnie z prawem. Dziś powinien mieć odwagę, żeby się z tego wszystkiego wytłumaczyć przed komisją śledczą oraz przed polskim suwerenem. Dlatego apeluję o odwagę i apeluję o to, żeby nie robił uników, żeby nie chował głowy w piasek, tylko zmierzył się z prawdą. Dziękuję.
Ja tylko doprecyzuję, wezwanie jest do Sejmu, a godzina przesłuchania jaka?
Na godzinę 10.
Czyli do Sejmu niezdalnie. Nie zdalnie.
Do Sejmu, tak jak wszyscy inni świadkowie, w tych samych warunkach, tyle że z ograniczonym czasem wypowiedzi.
Czyli będziecie robić przerwę.
Będzie trwała wypowiedź pana ministra nie dłużej niż 2 godziny. Sama wypowiedź jego. Także cała komisja może potrwać chwilę dłużej, ponieważ wcześniej względy proceduralne, jego organ mowy nie może być narażony na dłuższą wypowiedź aniżeli 2 godziny.
No dobrze, a jeśli będzie tak, że nie wyczerpiecie wszystkich tematów w 2 godziny?
To będziemy robić przerwę i będziemy wznawiać posiedzenie po kilku dniach.
No właśnie. To chciałam nawiązać jeszcze do tego, co mówił pan poseł i pani posłanka. Mówicie tam państwo, że w dniu, kiedy zaczęliście pracować jako komisja, według tej opinii biegłych Zbigniew Ziobro już mógł zeznawać. Ja rozumiem, że tej opinii nie można tutaj cytować, no bo to są dane wrażliwe, ale z czego wywodzicie, z jakich informacji, które w tej opinii są zawarte, takie słowa?
Z informacji, które są zawarte w tym dokumencie. Niestety nie możemy Państwu przedstawiać szczegółów tego dokumentu. Natomiast w momencie, kiedy my już rozpędzaliśmy się ze swoją pracą, zaczynaliśmy pierwsze posiedzenia, to przyczyna, dla których minister Ziobro miałby nie wystąpić przed naszą komisją, ustała. Już wtedy. Także no, bardzo chcielibyśmy, żeby pan Zbigniew Ziobro najlepiej sam się do tego przyznał, tak, a nie tutaj nas prowokował.
Oczywiście trudno jest dzisiaj walczyć z argumentacją polityków suwerennej Polski, którzy od kilku miesięcy próbowali tworzyć pewien obraz. My dzisiaj zachowujemy się w sposób profesjonalny, to znaczy nie zdradzamy szczegółów medycznych tej opinii, a uwierzcie Państwo, bardzo byśmy chcieli, żeby dać kłam temu, co mówili politycy suwerennej Polski.
Ja dodam jeszcze jedno. Myśmy próbowali pana Ziobrę dwa razy wzywać w czerwcu i w lipcu. Wówczas on przedstawił zaświadczenia lekarskie. W świetle dzisiejszej opinii biegłego te zaświadczenia można mieć wątpliwości, czy były wystawione w dobrej wierze i zgodnie z sztuką lekarską. Będziemy się temu bardzo mocno przyglądać.
Istotną kwestią tej opinii nie jest Nic innego jak wskazana przez biegłych technika przesłuchania, czyli 2 godziny ciągłej mowy świadka, zapewnienie w sumie, czyli nie chodzi o ciągłość posiedzenia.
W sumie mowy.
Właściwa pozycja jest uwzględniona, również pozycja siedząca i to, co istotne, musimy zapewnić świadkowi szklankę ciepłej wody z uwagi na kondycję jego głosu. My to wszystko zapewnimy tak, jak określili lekarze. To, co jest istotne, to jest standardowa procedura, jak przy wszystkich świadkach w oparciu o kodeks postępowania karnego. Nie ma tutaj nic innego i cała narracja Zbigniewa Ziobro po prostu jest nieprawdą wokół tej opinii. To jest punkt wyjścia.
To nie jest jakieś nadzwyczajne traktowanie, to jest po prostu standard w KPK, że w ten sposób biegli wydają opinię.
A jak nie przyjdzie, to zablokujecie odprowadzenie?
Będziemy na pewno wtedy podejmować decyzję w momencie, kiedy się spotkamy z sytuacją, którą Pani opisała. Natomiast oczywiście będziemy podejmować kolejne kroki, żeby wyznaczyć kolejny termin, a później tak, każdy musi być równy wobec prawa. Jeżeli będzie taka kolejność, jeśli Zbigniew Ziobro będzie ewidentnie uchylał się od stawiennictwa na komisji, po prostu zostanie wyprowadzony.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.